Dzień dobry. Mam przyjemność przywitać Państwa w tym jakże ładnym miejscu. Znajdujemy się w Muzeum Narodowym w Pradze i dzisiaj chciałbym Państwa zachęcić do takiej wycieczki śladami filmu, który chyba najbardziej rozsławił Pragę jako miejsce filmowe. Mówię tutaj o Mission Impossible z Tomem Cruise'em w roli głównej. I zaczynam właśnie z tego miejsca, bo to jest takie bardzo spektakularne miejsce, gdzie można nakręcić sceny widowiskowe. Kręcono tutaj również sceny do filmu Casino Royale. To miejsce gra ambasadę amerykańską w Pradze. I tutaj ambasador przyjmuje gości. Oczywiście nasza ekipa się gdzieś tam wplata pośród nich. Na te czasy dla mnie to było takie bardzo fascynujące to, jak można wykorzystać elektronikę, takie nowoczesne gadżety do pracy takiej szpiegowskiej. I na przykład to, jak ta pani, jedna z tych pań z tej ekipy podświetla, zaznacza jakimś takim promieniem czy czymś, czy sprayem komuś włosy i potem ten człowiek już się wyróżnia pośród tłumu, można go śledzić poprzez specjalne okulary, które mają kamery. No teraz to nie jest nic jakiegoś wielkiego, prawda, ale kiedy powstawał ten film, no to naprawdę <laughs> było to bardzo takie <clears throat> nowatorskie rozwiązanie, że tak powiem. Tom Cruise z taką specjalną maską, on się tutaj przemieszcza pośród właśnie tych dyplomatów, udaje jakiegoś senatora w towarzystwie pięknej damy. No i cóż, żeby pokazać te miejsca właśnie takiej rozmowy tych gości ambasady, to muszę wejść do środka, kupić bilet. No ale jest to bardzo dobry powód, żeby zwiedzić Muzeum Narodowe w Pradze.
Zaczęliśmy naszą wycieczkę od Muzeum Narodowego i za chwilę zaproszę Państwa tam niżej już do Starego Miasta, na Hradczany. Będziemy szukali tych filmowych miejsc. Będę opowiadał w zasadzie o dwóch filmach, bo pierwszym odcinku Mission Impossible i drugim Mission Impossible Protocol Ghost. I w obu tych filmach pojawia się Praga. Oczywiście pierwszy rozsławił w zasadzie Pragę. Most Karola, Brama Prochowa. Także postaram się z Państwem odszukać tych miejsc i pokazać, gdzie filmowcy znaleźli odpowiednie właśnie plenery, plany dla tych dwóch sensacyjnych, doskonałych filmów. Jak jest zimno w marcu, no to tylko Moskwa. W Moskwie to jest jeszcze zima. No i Praga, a dokładnie tutaj Praski Zamek, czyli Praski Hrad, udaje Moskwę, udaje Kreml. Ja byłem przed tym budynkiem, gdzie Putin urzęduje, ale nie wiem, jak tam wygląda to w środku, jak wygląda dziedziniec tego budynku. No i właśnie tutaj idą Tom Cruise ze swoim kolegą przebrani w rosyjskie mundury, oficerów wyższych. Wchodzą tą bramą, widzimy w tle te charakterystyczne właśnie takie podcienia. Towarzyszka naszych bohaterów wypuszcza taki balonik, który fruwa sobie nad dziedzińcem tego pałacu, tego zamku z kamerą. No i wszystko tutaj obserwuje i kontroluje. Końcowe sceny, jak oni już tutaj wykonali swoją misję, to znaczy nie udało im się wykonać, ale wydostają się na zewnątrz, no to akcja się przenosi na Plac Czerwony. I teraz pokażę Państwu właśnie te mniej więcej zdjęcia, te, które były kręcone w Moskwie, znaczy robione w Moskwie. Czyli widzimy co? Krasną Płaszczać, czyli Plac Czerwony. Tutaj jest zawsze, zawsze mylę, nie wiem, czy to jest GUM czy CUM, ale chyba CUM, czyli Centralny Uniwermag. Mury Kremla z tą charakterystyczną bramą, a później w momencie, kiedy są te takie detonacje duże, Tom Cruise ucieka, to po prawej stronie mamy Sobór Wasyla Błogosławionego. No kurczę, też się boję, że coś przekręciłem, ale mówię to wszystko z pamięci.
Każdy powód i pretekst, żeby przyjechać tutaj na dworzec Praga Hlavná nádraží, jest dobry. Ja pamiętam, że wiele, wiele lat temu, kiedy tu przyjechałem ze swoimi córkami, to zostawiłem je w hotelu i wróciłem na dworzec, żeby zrobić zdjęć, żeby sobie obejrzeć tą secesję, bo ja jestem łodzianinem, także już jestem tak trochę skażony tutaj <laughs> secesją. Stąd też po prostu te ornamenty, ten zegar właśnie z tymi dwoma postaciami kobiecymi, czy główne wejście do tego starego budynku z tymi ornamentami właśnie, robi kolosalne wrażenie.
Vlak Intercity číslo 543 linky X7 dopravce České dráhy do stanice Tábor a České Budějovice na minut je přistaven k nástupišti číslo 5 jižní část.
Warto też popatrzeć na dworzec z pewnej odległości, bo architektura tego budynku naprawdę jest bardzo interesująca.
The Intercity train number 543 service PX7 operated by České dráhy to Tábor and České Budějovice, departing at 19:21 is ready platform number 5, south section.
Co my tutaj mamy, jeśli chodzi o filmowe lokacje? <clears throat> W Mission Impossible Protocol mamy scenę, gdzie jeden z agentów właśnie tutaj na dworcu wypatruje, ma coś tam przejąć, udaje mu się to, ale niedługo się tym cieszy, bo zaraz zostaje zamordowany przez jakąś inną agentkę. Widzimy tutaj sceny, kiedy on stoi na tym peronie pierwszym i przy pociągu. Potem widzimy, kiedy już wchodzą do wewnątrz. Po lewej stronie pojawia się właśnie ten zegar, o którym wspomniałem, taki charakterystyczny. Nasz agent idzie kilka kroków do przodu i spogląda w prawą stronę, gdzie widzimy właśnie taką głębię, taki dosyć długi korytarz. No i potem właśnie jest ta scena zabicia tego agenta, no ale o tym już wspomniałem wcześniej. Odczekałem ten moment, żeby słońce schowało się za chmurą, ale tak na pewno jestem tutaj, występuję jako ciemny typ. To nie mam co wątpliwości, no nie zawsze światło da się ustawić, po prostu nie zawsze da się kręcić coś ze światłem. Więc co? Jesteśmy w miejscu, gdzie jesteśmy w Moskwie, to znaczy w Pradze, ale filmowo w Moskwie. Ghost Protocol, strzelanina na moście, samochód z Tomem Cruise'em i z jego przełożonym, wcześniej zabitym i kolegą spada tutaj w odmęty tej rzeki. I jeszcze na domiar złego ekipa jakichś służb ruskich Tego mostu i tutaj, gdzie ja stoję, walum skałachów, ile wejdzie, tutaj po prostu jest poszatkowane cała ta woda. Oczywiście Tom Cruise się ratuje z tych opresji. I o czym trzeba wspomnieć? To są sceny nocne i słabo rozpoznawalne jest tło, ale w tle, proszę mi uwierzyć, tam widać tą salę koncertową taką wielką, Rudolfinium. Ja przy innej okazji, wcześniej będąc kiedyś w Pradze, właśnie spacerowałem po tym moście rano, taka mgła, o kurczę, taki nastrój, powiedzmy, no nie wiem, jak z angielskich filmów, kryminałów. I też dotarłem do tego miejsca, tam się troszeczkę ogrzałem. Polecam Państwu, jak traficie o odpowiedniej porze, to będziecie mogli również sobie to Rudolfinium zwiedzić. A może iść na jakiś koncert, kto wie. Bardzo ważne miejsce. Za chwileczkę tam się udamy. Pamiętacie Państwo, akcja zaczyna się sypać. Plan nie działa. Nagle pojawiają się jakieś nieprzewidziane okoliczności. Jon Voight odwołuje akcję, znaczy daje rozkaz odwołania akcji. I w tamtym miejscu właśnie dochodzi do tego, że na początku od ciosu nożem ginie ten agent, który handluje danymi agentów i następnie jedna dziewczyna z ekipy, która też tam traci życie. Ale zejdziemy tam na dół i Państwu pokażę, w którym miejscu to wszystko się odbywa. Zdjęcia były kręcone w nocy i wtedy łatwo jest wyłączyć tutaj z ruchu. No, pewnie jakiś turysta zagubiony o trzeciej czy o czwartej nad ranem by się też tutaj znalazł, ale generalnie można było robić właśnie ten film i kręcić sceny w nocy, odciąć po prostu wejście i wyjście na most i dzięki temu zyskało się po prostu pustą przestrzeń. Voight idzie tutaj, widać plecami jest odwrócony, potem Cruise, widząc na ekranie swojego telefonu czy jakiegoś innego urządzenia, widzi moment, kiedy niby Jon Voight został postrzelony, tutaj takie zakrwawione ręce i biegnie na pomoc właśnie tutaj na most. I postaram się odszukać te miejsce, gdzie widzimy, jak on się przechyla przez tą barierę i patrzy właśnie, gdzie jego przyjaciel spadł do wody.
Третья скульптура, ну красиво сделано.
Nie wiem, jak to nazwać, czy to jest plac, czy to ulica, na Kampę. Tak się nazywa. W każdym razie ona jest bardzo wdzięczna do kręcenia, bo zobaczcie Państwo, łatwo też ją zamknąć dla ruchu. I w pewnym momencie też właśnie widzimy Toma Cruise'a, jak przemierza i z tyłu ma za plecami te kamienice. Też później postaram się Państwu pokazać właśnie ten kadr. Tylne wyjście z ambasady amerykańskiej znajduje się właśnie tutaj. Stąd wychodzi Tom Cruise, później wychodzi ten człowiek, który handluje tymi tajnymi danymi. Zaraz za chwileczkę tutaj ginie. A żeby tutaj jakby zachować pozory, żeby nie rzucać się w oczy, to Tom Cruise razem z agentką się do siebie przytulają. Właśnie przy tej ścianie zaraz Państwu pokażę. Żeby właściwie odegrać tą scenę, to potrzebowałbym jakąś panią, ale niestety sam jestem w Pradze. Bo pamiętacie, jak to wyglądało. Tutaj ta dziewczyna się opierała o tą ścianę dokładnie. Tam wychodził ten bad guy. A jak już Państwo będziecie tutaj na kampie, to odradzam, przestrzegam i ostrzegam. Proszę nie zbliżać się do tej bramy, ponieważ tu, przy tej bramie, łatwo dostać nożem. Spotkało to dwie osoby w filmie, <laughs> także ja bym nie robił eksperymentu i wieczorem do tej bramy bym się nie zbliżał. W momencie, kiedy tu do nabrzeża przybijają motorówki z policją czeską, to Tomowi Cruise'owi nie pozostaje nic innego, tylko salwować się ucieczką. I właśnie tu przeskakuje przez te wrota, żeby przeskoczyć przez kolejne. I zaraz znajduje się na tym placyku na kampie, tam co Państwu mówiłem, gdzie widać tą eksplozję samochodu. Tom Cruise po schodach widzi z góry eksplozję samochodu, bo w tym samochodzie siedzi jego koleżanka. W tej chwili tu sobie posadzone jest takie dwa szpalery drzew, ale to był parking i po prostu stały samochody do siebie. Jeden z tych samochodów właśnie siedziała ta pani. To jest takie bardzo charakterystyczne, z tym takim owalnym otworem, okrągłym w zasadzie otworem, taką różą wiatrów.
Kolejna fajna scena w fajnym miejscu, bo przy bramie prochowej miałem tu już okazję być kiedyś. Zaraz za nią znajduje się bardzo taki ciekawy lokal, który zagrał w polskim filmie Zaklęte Rewiry. I tam miałem okazję wrzucić tam jedno czy dwa zdjęcia z tego lokalu, bo no nie przypuszczałem, że kiedyś będę się zajmował lokacjami filmowymi. No ale wracając do naszego filmu, to ten balkon, który widzicie Państwo za moimi plecami, to tam odbywało się spotkanie w apartamencie z Maxem. Z Maxem, który okazał się być kobietą i po uruchomieniu tam komputera czy jakiegoś dysku, po kilku minutach tutaj przyjeżdża jakaś ekipa właśnie tego IMF-u w takich białych kitlach. No i wpadają na górę, a nasze towarzystwo zdążyło się ewakuować. I to co widzimy? Widzimy tutaj na zewnątrz takiego pana blondyna z długimi włosami, który stoi właśnie na tym balkonie. Spogląda w tamtą stronę, spogląda tutaj w stronę tej ulicy. Także mamy tutaj na to przebitki. No i cóż. No i później ta cała ekipa nasza ucieka w takim przerzucone jest takie, tylko z góry jest, z lotu ptaka jest zrobione zdjęcie, no to ciężko mi Państwu to pokazać. Ale to na 100% znajduje się w tym miejscu. Młodziutki Marek Kondrat, jak ten aniołek, tutaj robił karierę kelnerską. Pamiętacie Państwo Zaklęte Rewiry? Nie można było w Polsce znaleźć takiego luksusowego, odpowiedniego lokalu. Akcja powinna się dziać w Krakowie w Grand Hotelu, bo tam pracował Worcel, autor książki, na podstawie której powstał ten film. Reżyser Janusz Majewski, częściowo kręcone to było w Grand Hotelu w Łodzi. No i za chwilkę wejdę tam na dobre ciastko. Po wielu latach wrócę do tego lokalu z wielką przyjemnością. No i dotarliśmy do tego miejsca, gdzie się z Państwem pożegnam. Staromiejskie Namiesti, znane przez wszystkich turystów odwiedzających Pragę, bo oczywiście zegar. Tutaj przejdę się jeszcze chwilę z kamerą, żebyście Państwo sobie popatrzyli na te urocze miejsca. A jeżeli chodzi o film, no to Tom Cruise w momencie, kiedy umawia się tutaj ze swoim jakimś tam kolegą z tej tajnej służby IMF, bo to chyba z tego co pamiętam to nie było CIA, I taki widzimy ciekawy lokal, gdzie u góry jest akwarium, a na dole miejsce do siedzenia. Za chwileczkę się odwrócę i pokażę Państwu, gdzie to zostało zbudowane, bo tutaj nie ma takiego lokalu, oczywiście na rynku, ale wykorzystano wnękę, żeby to zbudować. Mówiąc o wnęce, miałem na myśli tą kamienicę, którą teraz wskazuję dłonią. I to jest takie naturalne wgłębienie jak gdyby między budynkami. I tam można było zrobić właśnie taką, czy to makietę, czy po prostu zbudować taką konstrukcję, która pokazywałaby właśnie taki ciekawy, interesujący lokal. Pamiętacie Państwo, później Tom Cruise za pomocą takiej sprytnej gumy, którą łączy tam dwa składniki, następuje detonacja. On oczywiście wyskakuje tutaj razem z tą wodą, gdzie to akwarium pęka i tutaj się wytacza właśnie na rynek w kierunku kościoła. No cóż, nasza wędrówka dobiegła końca. Mam nadzieję, że zachęciłem Państwa do tego, żeby przyjechać do Pragi i poszukać tych <laughs> miejsc związanych właśnie z tym filmem. Czy go Państwo lubicie, czy nie, to jest to taki doskonały przykład na to, że zwiedzając miejsca filmowe, zwiedzamy najważniejsze miejsca turystyczne danego miasta, nie? No bo tak to jest w przypadku właśnie Mission Impossible, który w jakimś stopniu też przysłużył się do popularyzacji tego miasta, jakim jest Praga. Chociaż czy ja wiem, czy to aż jest potrzebne, na pewno jeszcze dołożył swoją cegiełkę. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do oglądania moich kolejnych filmów. Do zobaczenia.